Howdy! Na tym TikToku dowiesz się, jaką broń czarnoprochową możesz w Polsce posiadać bez pozwolenia. Jeżeli masz skończone 18 lat, możesz taką broń kupić. Jeżeli nie masz skończonych 18 lat, możesz taką broń posiadać. Nie musisz mieć 18 lat. Pierwsze kryterium, które musi ta broń spełnić, to jest projekt broni pochodzący sprzed 1885 roku. Musi istnieć albo projekt, albo oryginał na wzór musiał istnieć, albo po prostu masz oryginał, albo masz replikę wyprodukowaną na podstawie tamtego projektu. Drugi konieczny warunek to rozdzielne ładowanie. Przynajmniej jeden z elementów amunicji musisz załadować oddzielnie. To oznacza, że najczęściej jest to kapiszon, który nie znajduje się w naboju scalonym, tylko dokładany jest na kominek. Ale teoretycznie mógłbyś mieć zespolony w łusce kapiszon razem z prochem, a dołożyć kulę. Nie ma takiego, nie znam, ale mogłoby tak być. A trzecim warunkiem jest to konieczność strzelania tylko i wyłącznie przy użyciu czarnego prochu. Ta broń nie może być elaborowana innym prochem, czyli bezdymnym nitro. No i tutaj kilka przykładów. Jest to pistolet jednostrzałowy, ładowany odprzodowo. Tutaj podaję przykład rewolweru, który ma 6 komór w kalibrze 44, czyli jest normalnie 6 strzałów. No a tutaj przykład karabinu. Też rozdzielne ładowanie i też ładowany odprzodowo. Oczywiście są też pistolety, które są ładowane odtylcowo, karabiny są również ładowane odtylcowo, są karabiny na gilzy. Te wszystkie są w pełni legalne i dostępne bez pozwolenia.